Chcesz ukoić swoje gardło? Przygotuj się na mocne i natychmiastowe wrażenia. Nowa guma do żucia Airwaves o smaku miodowo-cytrynowym. Zawiera związki mentolu, które uwalniając się podczas żucia szybko koją twoje gardło. A tobie ułatwiają swobodne oddychanie. Airwaves o smaku mentolowo-eukaliptusowym udrażnia nos, a Airwaves o smaku miodowo-cytrynowym koi gardło. Airwaves ułatwia swobodne oddychanie.
O, ja też mam święta. Pomyśl o swoich najbliższych, podaruj im Doppelherz. Teraz w świątecznym opakowaniu. Doppelherz. Siła dwóch serc.
Nora z powodzeniem łączy pracę pisarki z wychowaniem dwójki dzieci. Jednak jej brat zachowuje się bardzo dziwnie i wkrótce zostaje oskarżony o serię morderstw. Ta sprawa wciąga Norę w wir dziwacznych zdarzeń, które zmieniają jej życie w prawdziwy horror. Shirley MacLaine w dreszczowcu Opętany. Wieczorem dwadzieścia minut po północy. Duna to nazwa pustynnej planety, na której wydobywa się melanż. Bez melanżu nawigatorzy statków kosmicznych są bezradni, zaś jasnowidzowie nie mogą odczytywać przyszłości. Jeden z najsłynniejszych filmów fantastyczno-naukowych. Duna w pierwszy dzień świąt o dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt pięć. Robinson Crusoe cudem ratuje się z katastrofy swojego okrętu. Morze wyrzuca go na z pozoru bezludną wyspę. Wkrótce Robinson ratuje życie tubylcowi i tak zaczyna się ich wspólna przygoda. Peter O'Toole w ekranizacji słynnej powieści Daniela Defoe Piętaszek. W pierwszy dzień świąt o dwunastej trzydzieści pięć. Oglądaj koniecznie. Nienagannie wychowany, nieziemsko przystojny i niezwykle przebiegły detektyw Simon Templar musi stawić czoło gangowi, który chce popełnić przestępstwo opisane w powieści kryminalnej. Roger Moore w klasycznym kinie akcji Święty, literatura i akcja. W pierwszy dzień świąt o czternastej trzydzieści.
Thriller w R T L siedem.